Cześć, z tej strony Matekety. Dzisiaj jest czwartek, kolejny dzień ferii. Czwartym. O Jezus Maria, jeszcze atmosfera świąteczna. Grałem to przed świętami. Słuchajcie, tak, to jest mój nowy dom. Dobra, nie, nie zwracajcie na to uwagi. Tak wygląda mój dom. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu. Napiszcie w komentarzu jest git albo git. To ja Wam przypnę serduszko, zresztą jak każdemu komentarzowi. Tutaj jest sypialnia jakaś. Słuchajcie, no jak widzicie, łazienka, pokój taki, no, no. Jeśli, dobra, dzisiaj ja niestety wszystkie zlecenia zrobiłem. Tak więc no nic nam nie zostaje innego, żeby kupować jakiś dom. Tak więc kupimy sobie do kupienia, robimy, myślę, że może dom zmiennej kobiety w tym odcinku. Spróbujemy zrobić, ale słuchajcie, jestem ciekaw, ile dostaniemy za tylko i wyłącznie pomalowanie. Tylko za pomalowanie. Czyli żadnych mebli. Aha. Czyli ja nie muszę malować. Po co ja ten dom? No dobra, wiadomo, dobra, to zrobimy to, ten remont jeszcze, jeszcze coś, bo to będzie zbyt krótki odcinek. Wyciągamy od, odkurzacz. Słuchajcie, osoby, które mają jakieś yy, rzeczy, które nie mogą jakby tego oglądać, proszę tego teraz nie patrzeć. Które mają jakiś lęk na karaluchy, proszę teraz tego nie oglądać, proszę zamknąć oczy. Bo ja nie chcę, żeby jakiś widz przed oglądaniem mi tego, w sensie podczas oglądania mi tu mm, stracił przytomność, czy coś. Czy nie pozwól, że jakieś złe filmy nagrywam, nie, nie. Dobra, sobie robimy. A tak, to jest w ogóle dla House Flippera. Tak. Sobie robimy ładnie. Kaktusek, ty u mnie bardzo lubisz House Flippera. Tak więc pozdrawiam cię serdecznie.
I każdego widza oczywiście pozdrawiam. I życzę bezpiecznych ferii każdemu. Dobra, ten pokój jest generalnie... O Jezu, licznik w sensie ile mam czasu i w ogóle od nagrywek mi zasłania wszystko. Dobra, chyba jest wszystko git. Czekajcie! Dobra, już, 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 już nie było tematu. Powiedzmy. O nie, znowu zamknijcie oczy. Albo przewincie sobie. Dobra. O Jezu. Powiedzmy, że umyjemy okno. Ja lubię myć okna. I ogólnie tak, w tej grze w P C D to był pierwszy odcinek. Mam szansę być moderatorem. Taka dobra nowina, mam szansę, ale nie wiem, czy ja tej szansy jak zwykle nie spatolę. Ponieważ pisałem do mm, właściciela jakby P C D, czy mogę być? I napisał, że mogę być. Ale nie wiem, co muszę zrobić, więc wyczyśćmy. Dobra, to ja tu robię tak naprawdę to tylko dla kasy. Ja tu robię tylko myję okna i tyle. Możecie sobie przeminąć przecież, jak ja to robiłem, bo nie mogę robić cięć oczywiście. Jezu, znowu ile tu jest tych w tym domu kalaru, kalaru, karalu. Dobra! Nie chce mi się tego robić. Już okej, tak dużo mi proponuje. Dobra, jeju, dobra, je. Nie, wynegocjuję, postaram się. O ile? O cztery tysiące. O ile, dobra. Trudno. Nie mają tyle pieniędzy, wybacz. Czyli pewnie gdyby mieli, to by wzięli za te dodatkowe cztery i pół.
Mhm, dobra, bo to był taki dom, taki, wiecie, o co chodzi. On był taki na rozgrzewkę. Wiem, że w ogóle go nie zrobiłem nawet. Dom z nieproszonymi gośćmi, to, to robimy tylko i wyłącznie za pomalowanie. Za pomalowanie. Jezu, ale u mnie śnieg wali. Tak sypie śnieg, że masakra. Już wiatru tak nie ma, ale bardzo sypie śnieg. No wiadomo, posprzątamy. O Jezus Maria, znowu są te zwierzaki. Co to za dom dziwny? W ogóle dwa drzwi, dwie... Ja, ja nie wiem nigdy, nie umiem mówić, czy dwie drzwi, czy dwa drzwi, czy dwie pary drzwi, czy jak. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jak wiecie. Dobra, usunięte te. Dobra, ja nie chcę, ja chcę rękę. Dobra, będzie trzeba na pewno. Jezus Maria, ile alkoholu. Masakra. Jezu, ja usunąłem okno. Ludzie, ratujcie mnie. Okna, ja muszę odkupić. Ja muszę odkupić. Jakie to jest to okno? Nie, to jest to okno. Amerykańskie. Dobra, robimy, że to. Pokażę wam przynajmniej, jak się stawia okna. Wyburzamy, użyjemy i mamy okno. To jest tylko za jakieś pomalowanie, nie? Znaczy wiadomo, posprzątam, ale bez żadnych mebli. Dobra, tu mam. Dobra, ja nie wiem, bo mi licznik nagrywania to zasłania. O Jezus Maria. Ile tu jest rzeczy. Ja tak duszę tą myszką. Ja tu sprzedaję byle co, byle by tu nic nie było. O Jezu. Mm. Jak tu wygląda. Ale brudy.
Dobra, usuwaj te karaluchy. No to jest, jestem ciekaw, czy to jest zwykły odkurzacz, czy jakiś specjalny na jakieś owady? Błąkos... Jakie błąkoskrzydłe? To są karaluchy, a nie jakieś błąkoskrzydło owady, Jezu. Co ja, co ja jadam, gadam, jestem upośledzony jak... Te drzwi w ogóle stare. Co to się dzieje? Ja nie wiem, co ja usuwam, nie? Po prostu skarane boskie. Ja robię wszystko naraz. Jestem człowiek orkiestra, lubię pomagać. Wszystko, nie, tu jest jeszcze wszystko nieusunięte, łosunięte. Ale krzywo. Dobra. Powiedzmy, że mamy wszystko sprzedane. No tam jakieś stare włączniki czy coś. Gdzie są jeszcze karaluchy? Gdzie są karaluchy? Ja nie wiem, gdzie są karaluchy. Mnie to tak... Ja prowadzę śledztwo? Gdzie są karaluchy? Dobra, powiedzmy, że tu nie ma karaluchów. Gips. I gipsujemy ściany. Tą cegłę trzeba zamalować tym białym czymś, tym tynkiem. Nie wiem, czy to jest tynk, czy gips faktycznie. Pewno wiem, że tu jest brudne. I w korytarzu. Ym, dobra, tu już nic nie ma. Ale tu jest. W kibelku.
Hmm, tu jest. Wow. Takie rzeczy na dole są. Ale tu jest dużo syfu. To w ogóle nie pomaga mi. Ten dom musi być czyściutki. Tu coś widzę jeszcze jest, ale nie tu, tylko tu. Tak. Dobra, malujemy, słuchajcie. Biały po prostu. Ja się nie będę. Ściany, farby. A, kryształowy jakiś tam. Nie będę się tu, nie wiadomo co, znaczy nie będę się tu mm, trudził, żeby znaleźć odpowiedni kolor farby. Kolor, kolor, kolor farby. To się nazywa. No nieważne. Ale taki kryształowy, nie? Ale ładny to jest kolor. Mi się podoba, powiem wam szczerze. Nie wiem jak wam. Dołączajcie również na naszego Discorda, do którego link masz, masz w opisie. Ale ładnie to wygląda, naprawdę mi się podoba ten kolor. I pyk. Dobra. Myślę, że cały dom na ten kryształowy pomaluję, bo on mi się podoba. Jest może trochę lepszy od białego. No Jezus. Jakiś błąd. To sobie pomaluję. No wiadomo, tylko drzwi postawię, bo drzwi według mnie to nie jest mebel.
Tylko maluję. Dobra, ten pokój cały pomalowany, tu pomalujemy, myślę, że na może taki subtelny, nie. Jasna eozyna. Taki to będzie w jasnych. Ja nie chcę, ja nie lubię ciemnych kolorów y, farby. Ja lubię takie jasne. Ja lubię takie jasne, spontaniczne kolory, a nie jakiś czarny albo ognista pomarańcz. To jest za mocne dla mnie. No wiadomo, postawię jeszcze grzejnik. No nie jest też mebel według mnie. No meble mi chodzi o takie, że łóżko, biurko, kuchnia. O to mi chodzi. Tego się nie maluje. To się maluje, ale ja tam pomalowałem, ale niech, niech, okej, niech. Nie było tematu. Nie umiem się wysłowić. Film trwa siedemnaście minut. O jest. Niech będzie. Różowy to różowy. Na pewno postawię kaloryfer. Kaloryfer. Dobra, tu ten. Dobra, tu myślę pomaluję na ściany, farby. Nie lubię takich kolorów takich. Świeży poranek. Niech będzie taki na korytarz, przedsionek. O, jest git. Nawet taki lekko niebieskawy jest. Na pewno ładniejszy niż ten zielony ohydny. Dobra.
Niech będzie, że ten znowu mamy już pomalowany. Machnę farbą. Dobra. Jakieśkolwiek instalacje, bo to są meble już według mnie. Dobra. Tu nie musi być ocieplania. Płytki postawimy. Łazienkowe bardziej bym chciał, dziękuję. Płytkowanie i panelowanie. Ładne są nawet. Mi się podobają, powiem wam szczerze. Są fajne, ładne, chludne. To nie musi być jakieś nie wiadomo, że willa czy coś przecież. To jest taki zwykły domek. Tylko pomalowany i... Tylko jest pomalowany i ma płytki w łazience. Sobie meble mogą przecież sami, nie? Coś się zbagowało? Idealnie starczy, bo to będę malował. Starczy chyba. Nie, nie starczy, wiem o tym. Zabraknie jednej na milion procent, zobaczycie. Nie, dwóch. A, ale starczyło. No dobra. Bagowane. Biały już Już mam to, tam nie powiem gdzie, że nie pasuje. Już mnie to akurat nie interesuje. To są tylko para, yy, parapety. O, ciul, że to brzydko wygląda. Ładnie wygląda. Dobra, łazienkę mamy zrobioną. Ten pokój, dobra, to tylko ten został i będzie gites. Majonez. No jest, sorry, że tak długo to trwa. Szybko to pomaluję i woda, wodna otchłań. Mi się ten kolor podoba. Taki biurowy. Mam taki w pokoju nawet. Tylko trochę jaśniejszy. <sighs> Dobra, malujemy i kończymy. Szybko to malujemy, skończymy i drzwi nawet nie kupię. Oni sobie też mogą kupić drzwi. Ale i tak to tylko gra jest. Dobra. Dobra. Kończymy to. Żeby nie było podejrzeń. Pyk. Żeby nie było podejrzeń. To niech będzie. Dobra, ja się z wami żegnam. Dobra, ja muszę drzwi zewnętrzne postawić, bo ja tak... Bo ja tak... A! Powiedzmy, że... Znaczy w sumie to od drugiego lutego jest. Ten święta, nie? Nie. Dobra, ja się z wami żegnam. To był House Flipper. Pa, pa!